Numer siedem. Paweł Nastula kontra Josh Barnett. Amerykanin wywalczył pas U F C w dwa tysiące drugim roku, pokonując Randy'ego Couture'a przez techniczny nokaut w drugiej rundzie. Nigdy jednak nie obronił tytułu, ponieważ został mu on odebrany cztery miesiące po jego zdobyciu z powodu wpadki dopingowej. Nastula zmierzył się z Barnettem dwudziestego pierwszego października dwa tysiące szóstego roku na gali Pride trzydzieści dwa, która była pierwszym wydarzeniem tej federacji organizowanym w Stanach Zjednoczonych. Polak kontrolował całą walkę, jednak w drugiej rundzie popełnił błąd i został poddany dźwignią na staw skokowy. Numer sześć. Mariusz Pudzianowski kontra Tim Sylvia. Pudzian po dwóch zwycięstwach w Polsce postanowił przyspieszyć rozwój swojej kariery i spróbował sił poza K S W w organizacji Musin dwudziestego pierwszego maja dwa tysiące dziesiątego roku. Zmierzył się z byłym dwukrotnym mistrzem U F C Timem Sylvią, który z łatwością pokonał Polaka w drugiej rundzie przez poddanie. Amerykanin pierwszy raz zdobył tytuł w dwa tysiące trzecim roku, pokonując przez nokaut w pierwszej rundzie Rico Rodrigueza. Nieco ponad pół roku później obronił tytuł w walce z Ganem McGee, jednak tak samo jak w przypadku Barnetta, został mu on odebrany z powodu wpadki dopingowej. Drugi raz zdobył pas w dwa tysiące szóstym roku, pokonując Andrzeja Arlowskiego i obronił go dwa razy, w pojedynku rewanżowym z Arlowskim i z Jeffem Monsonem. W dwa tysiące siódmym roku tytuł odebrał mu Randy Couture. Numer pięć. Michał Kita kontra Rico Rodriguez. Pojedynek ten został zakontraktowany przez nieistniejącą już organizację M M A Attack i odbył się na ich pierwszej edycji piątego listopada dwa tysiące jedenastego roku. Polak skutecznie bronił obaleń i ciosami w stójce wypunktował Amerykanina po dwóch dosyć nudnych rundach. Rodriguez zdobył pas U F C w dwa tysiące drugim roku, pokonując w piątej rundzie Randy'ego Couture'a przez poddanie po ciosach łokciami. Niecałe pół roku później stracił tytuł w pojedynku ze wspomnianym wcześniej Timem Sylvią. Numer cztery. Marcin Łazarz kontra Rico Rodriguez. Wspomniany Amerykanin zmierzył się z Marcinem Łazarzem dwudziestego dziewiątego czerwca dwa tysiące trzynastego roku na gali G W C w Stanach Zjednoczonych. Polak zwyciężył decyzją na dystansie trzech rund. Numer trzy. Marcin Tybura kontra Andrzej Arlowski. Polak po dwóch zwycięstwach przed czasem w U F C dostał walkę z byłym mistrzem Andrzejem Arlowskim. W pierwszej rundzie Marcin kompletnie zdominował swojego rywala, w drugiej rundzie opadł z sił, jednak przetrwał tę rundę. W trzeciej obalił Arlowskiego, kontrolował walkę z góry i ostatecznie Polak wygrał przez decyzję. Pojedynek odbył się siedemnastego czerwca dwa tysiące siedemnastego roku na gali U F C Fight Night sto jedenaście. Arlowski zdobył mistrzostwo U F C w dwa tysiące piątym roku na gali U F C, pokonując w pierwszej rundzie Tima Sylvię.
Białorusin obronił tytuł dwa razy w walce z Justinem Eilersem i Paulem Buenetto, po czym w rewanżu z Timem Sylvią stracił go, przegrywając w pierwszej rundzie. Numer dwa. Marcin Tybura kontra Fabricio Werdum. Tybura początkowo miał zmierzyć się z Markiem Huntem, jednak Nowozelandczyk z powodów zdrowotnych musiał zrezygnować z występu miesiąc przed walką. Na zastępstwo wskoczył były mistrz U F C Fabricio Werdum. Marcin przegrał decyzją po pięciu rundach, jednak pokazał, że drzemie w nim potencjał, bowiem trafił kilka razy Brazylijczyka kopnięciami na głowę i przez cały pojedynek stanowił realne zagrożenie. Werdum zdobył tymczasowy pas mistrzowski w dwa tysiące czternastym roku w pojedynku z Markiem Huntem. Natomiast w dwa tysiące piętnastym wywalczył prawowity tytuł w walce z jednym z najlepszych zawodników wagi ciężkiej na świecie, Cainem Velasquezem, poddając go duszeniem gilotynowym w trzeciej rundzie. W kolejnym starciu w dwa tysiące szesnastym roku pas odebrał mu Stipe Miocic, nokautując Brazylijczyka w pierwszej rundzie. Numer jeden. Jan Błachowicz kontra Luke Rockhold. Janek zmierzył się z Amerykaninem szóstego lipca dwa tysiące dziewiętnastego roku na gali U F C dwieście trzydzieści dziewięć. Polak już pod koniec pierwszej rundy naruszył Rockholda wysokim kopnięciem, a w drugiej rundzie dokończył dzieła zniszczenia, nokautując go mocnym lewym sierpem, łamiąc mu tym samym szczękę. Amerykanin zdobył pas w dwa tysiące piętnastym roku, wygrywając przez techniczny nokaut w czwartej rundzie z niepokonanym wówczas Chrisem Weidmanem. W kolejnym pojedynku w dwa tysiące szesnastym roku sensacyjnie pokonał go Michael Bisping, nokautując go w pierwszej rundzie, co było jedną z największych niespodzianek w historii U F C.